No tak jest.
Wypuszczamy?
No, wypuszczamy. Dobra, wypuszczanie wielkiego Amura. Patrz go.
Do widzenia. Płynę sobie dalej.
No, żeby ci nie... A, no spokojnie odpłynął. <laughs>
Śliwkowa kulka i śliwkowy dip.
Teraz zaczął walczyć. Amur.
Amur znowu?
Amur.
No.
Kolejny amur. Ale już większy, trzeba go zważyć, bo może w sumie ja go wyciągnąłem, więc mój amur.
Jeszcze raz.
Mój amur, ja go wyciągnąłem.
No, ten kto wyciągnął tego ryba.
Ale strasznie walczył przy brzegu. Na początku praktycznie w ogóle nie walczył.
No, przy brzegu już zobaczył ciebie, to chciał uciekać. Więc pomyślał, o nie.
Ale
Tylko nie on.
jak uciekł. Tutaj trzeba go zważyć.
Czekaj, tylko go odhaczę. Oh my god. Zaraz w nosa dostanę ogonem. Coś mi się wydaje.
Co tutaj amura chyba jednak nie trudno złapać.
Uspokój się.
Co ja położę tu kamerę. Spróbuję przynajmniej. I będę go trzymał, wiesz? Dobra. Ale silny. Ty no dawaj, bo ja go nie utrzymam, ała. Rękę.
Silny, co?
No.
Ważymy czy nie?
Ja go, no możemy zważyć. Ja go na chwilę poluzuję, a on już zaczyna skakać. Patrz. A teraz zaczął skakać. Trzeba go puścić, ja wykorzystuję tą chwilę i zaczynam.
Tyle dałem tych kulek różnych. Miks normalnie. To może być wszystko. O kurde, jaki karp.
Mówiłam, że rekin? To ten, co wtedy.
Może być, bo jest naprawdę ciężki.
Jest ogromny.
12 moja życiowa.
O ma.
Jest?
Dobra, mam.
Ja tylko dwa. Ale mi ładnie
Ty go podniesiesz w ogóle? Nie.
O matko.
Taki sam jak tamten.
Zabiję.
Jest ogromny, no.
Tutaj ja jestem Mikołaj i dzisiaj złapałem swoją życiowego.
O my.
Ale Miki głowę zabierz.
1, 1, 12 kilo.
Serio?
No, nawet 13. Nie.
No to weź sprawdź.
No.
13 kilo.
O matko.
13.
Życiowa.
<laughs> No, ogromny.
No, 13 kilo.
Ja pitole.
Ogromny. Daj mu wodę.
Że
Grzeczny bądź.
może wody?
No i
Daj mu wody, trochę to się uspokoi. Taty nie obudź. Wielka ryba idzie pływać.
Poszedł. Karp?
Karpkoi na pewno.
Chciałbym... Albo karpkoj, albo jesiotr, albo amur. To jest mój cel. Wyholowałem 13-kilogramowego karpia. Tego nie wyholuję? Kurde, ale murówę.
No to zrobisz.
No tak, mogę. Ty, no ogromny. Jest. Kiedy następny raz przyjeżdżamy? Zazan. Zazan też może być.
Może być?
No, Zazan jest fajny. Chcę sprawdzić, może moja życiówka.
Oh my god!
O Boże, znowu taki potwór?
Ciągnę.
Ten chyba cięższy, coś mi się wydaje.
No. Zaczął się. <laughs> Mam, bo ja go wyciągnąłem. Kamera. Ja. Ja go wyciągnąłem, ja. Ja trzymam wędkę.
Daj mu pić lepiej.
I najpierw go odhaczę. Trzymaj go na razie.
Ja mam go trzymać?
Tak.
Ale ma ładny ogonek pomarańczowy.
No, to jest sazan, on jest bardzo ładny. Sazany są fajne.
No, bo tamten taki blady był.
No bo to był klasyczny karpa. Tata złapał lustrzenia chyba.
Wyjmiemy zestaw, żeby się tu o niego nie poocierał.
A on jest spokojny. Ważymy go.
Trzymaj go, bo zwieje.
Nie zwieje, on jest spokojny.
Nie, chyba ten wygląda.
On się zmęczył podczas walki i strasznie murował.
Jest tak ciężki, że nie idzie go podnieść.
Prawda? To może być życiowa. O, ile?
Jednak
18 chyba było.
18 kilo?
spokój się, rybko.
Czekaj. Ej, no osa, no.
Dobrze, dobrze. Jeszcze raz.
18 kilo.
Nie, około 15 chyba.
Życiowa!
13,5.
13.
Dobra.
Życiowa!
Dobra,
Daj wody.
daj mu żyć.
Ale wielki.
No dzisiaj tak ładnie biorą te, no przecież nam ze trzy uciekły.
Ej.
Czy to się podnieść tego nie da?
O kurde!
No uważaj, bo ciągniesz coś. Skakuj, pić, rybo.
Dawaj tutaj.
Czekaj.
Jeszcze głębiej. Staw do wody ją.
Nie, musisz podnieść. O, dobra.
O.
O! Jest gorzej. Może nie mam problemu.
Ucieknie zaraz, zobacz.
Trzeba się z tym.
O, dawaj.
Tu nie ma jak wypłynąć, tu dziury nie ma. Musisz w dół w to wcisnąć, o to o. Nie wie, którędy.
To już wie.
Już teraz tak.
O, proszę.
No.
Ej, dobra, jest już byłem blisko. Tak.
Uciekł. Bo tu jest.
Teraz zaczął walczyć.
O, rety, jaki wielki.
Chyba.
Teraz będzie problem.
Jezu!
Kurde.
Ja go próbuję podholować.
Nie podchodź, bo też wpadnie.
Ja już mam wędkę prawie w wodzie.
Nie, dobra, no on tu jest tak...
Dawaj.
Ej, to... Dobra, teraz to już w ogóle...
Dobra, cofnij się do tyłu.
No. I trzymaj go.
Ale on cały czas zwiewa.
Cofnij się do tyłu.
Ale już się zmęczył.
Jeszcze do tyłu, jeszcze do tyłu. Tak od przy brzegu złap.
Ale ogromny.
No.
Dobra, jest.
Jest?
No.
O, ale to było... <laughs>
Ha, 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 ha. Ale to było zabawne. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
Spoko, przeżyło się.
Bardzo zabawne. Luz dałeś?
Tak. Nagrała.
Ha, ha, ha.
<laughs> Nie wiem. Ten filmik.
Uwaga. Pewnie duży. 1 czy 5.
Ty, tak nie złapię.
No tu jest gruba, nie?
No.
Złapać. No to może jakoś się uda.
Nie skacz.
Dobra, bo ci spadnie.
14 kilo.
No to uważaj tam.
14.
No wiem, takie zanęty teraz dałem, że mam dość tej dzisiaj ryby.
Takie żarty z tymi rybami.
No raczej
Ja już się zgubiłam, ile ich jest.
To jest moja pozycja na holowanie ryby.
Jak ci zimno, to ci dam moją bluzę.
wędkę napiętą trzymam. W bok.
Pomóż mu, bo...
Ja to cały czas śmieję. O Jezu. Dobrze.
Jedzie, jedzie. Będzie chyba reklamację na ten podbierak złoży.
Jaki słaby.
Straszne.
Znowu?
Chyba tak.
Dawaj go tu. Już tam nie pójdź na most.
Ten.
Nie wchodź tam.
Nie, nie miałem tam brzegu, bo nie mam rąk.
Boże, tym karpiom to smakuje strasznie. Jest.
Wczoraj amurom smakowało.
No.
Jak mi odjeżdża.
Raz wpadł.
Też sporo.
Jak spadnie, to będzie beka. Muszę to nagrać, jak spadnie. Żyłki mi nie trzymaj. Panie Piotrze.
Waleczna rybka.
Kurde.
No. Jak okładka po prostu. Jaki boss.
Mam.
Dobra.
Weź. Idź. Dziadu jeden.
Nie wiem. No, taki 8 kilo.
8?
8.
No.
No to już dużo.